Siema kochani, dzisiaj będziemy się zbierać na imprezę w szkole. Ogólnie mam takie lakierki, bo przed chwilą mi się film skasował i nie widzieliście, jak się ubierałam i w ogóle ładnie, ale taki jest mój outfit piękny. Yy, więc yy, ubieramy buty i się idziemy malować. Dobra, ja już jestem ubrana, sorry, ale mam zamazane jakieś. Więc <coughs> bierzemy rzeczy. Sami to się tylko, że się nażreć, tak szczerze. Ała, muszę otworzyć kanapkę chwilę. O. Hop. Idziemy do pokoju. Zobaczysz to jeszcze w lustrze, jak wygląda. Jakby to wiecie. Sorry, nie widać. To dopiero zaświecić. Ogólnie mam bajzel na łóżku. Wiecie, nie zdziwcie. O! Pięknie teraz wygląda. Dobra. Chwila. No, i teraz to mnie widać pięknie. Ogólnie mam takie chrost na twarzy, że muszę sobie nałożyć puder. Bo inaczej to nie dam rady. I to na stóweczkę. Dam sobie troszeczkę podkładu. A co tam pani powiedziała, że można się malować? Dobra. Oczy mam całe w chrostach. Ale dobra, nic się nie dzieje. I tak się zawsze maluję. Ja mam gdzieś taki krem na naczynka. Ja sobie chyba go zacznę używać. Bo tak wszystko wygląda. Nie, dobra, ja daję ten podkład.
Widzicie te chrusty? Gębę mam w tym. Teraz może tego nie widać, bo się zamazałam, ale było widać. Dobra, dobrze jest. Czoło jeszcze szybko i będę robić sobie już tusz. Git jest, git, git. Yy, jest dobrze, tylko sobie nałożę jeszcze różu i bronzera. Mogłam coś zrobić do dzisiaj loki, ale jakoś zapomniałam, że mam rzeczy do robienia. I ładnie już to zaczyna wyglądać. Ja lubię być taka, wiecie, żeby twarz była troszkę różowa. Bo to jak widać na, na zdjęciu, na ekranie, to tego tak nie widać chyba tego różu. No. Hop. Teraz bronzer. Bronzer. Dobra, dzisiaj z tym makijażem trochę zaszalałam. Tylko te chrosty tylko oczu, to one mi przeszkadzają trochę. Ej, mam trochę czerwone oko. Bronzkit. Ładnie jest. No brodę trochę muszę dać. Ja wiem, że ja to dziwnie robię.
No. Pięknie. Mgiełka od flafa, że się trwało. No i pięknie. No, teraz mi na bluzkę trochę dało. Więc o, będę sobie dawać takie dwie watki. Jedna z brokatem, druga jest różowa. I teraz fryz, fryzurka. Z fryzurą mam obawy, bo ja fryzur nie umiem robić. Albo pójdę rozpuszczonych po prostu tak jak zawsze. Ej! Rozpuszczony to mega fajnie wygląda. Ja mam krótkie włosy, ale gęste i mi to fajnie wygląda. Do tego okulary. To okulary za chwilę. Więc najpierw daję od head. Kot biały czy... A biały jedzenie. Nie wiem, czy sam ten, czy jeszcze sobie dać róż. Ale raczej dam róż, bo jak wam powiedziałam, to tak zrobię. Umaliłam się. Pięknie. Mega ładnie to wygląda, patrzcie. Ach, weszła mi tutaj szminka, ale palcem tego nie będę już wyciągać. Dobra. Teraz sobie popsikam na włosy o taką do rozczesywania, że jakby mi się później poplątały, to żeby mi się rozczesało łatwiej. Okej. No, teraz piękne. E, dobra. Szczotkę na pewno będę brała. I to makijaż już też sobie coś wezmę. Chyba, że mam, dobra, mam jeszcze tusz. Tylko mam nadzieję, że ta, ta tusz mi nie zaschnął, bo ja go tuszu od mega długo nie używałam. Chyba nie zasnął jeszcze, tak?
No. Ej, nie wiem, czy iść teraz okularach, bo to teraz mega ładnie wygląda. Ale chwila. Brzydko. Bez. To jest o wiele lepiej. Idę zobaczyć do lustra i to chyba będzie koniec. I dobra, kochani. Ja już myślałam, że mam tusz. Czyściutki. A muszę iść go o coś wytrzeć. Chwila. Czyściutki, ale wyjął syrenę, nie wiem czemu. Słyszycie? Mamy tusz. Pięknie. Jezus, rękę się uwaliła w tym. Dobra, to było na tyle. Jedziemy do szkoły. I będę patrzeć na reakcję ludzi. Jak będą reagować. A na razie sobie jeszcze psiknę tym perfumem piękny. O. Zawsze też daję na rajstopy. O. No, i teraz do mnie leci ten zapach. Dobra, to było na... To było na tyle. Pa!